Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A San Andreas e, i przechodzimy sobie do grania dalej. E, sorry za problemy z dźwiękiem, ale nie wiem, czy to jest po prostu stara gra e, i przez to są takie problemy, czy co, ale generalnie próbowałem e, jakoś to rozwiązać, niestety nic nie pomogło na razie, także e, lecimy po prostu dalej już bez, e, bez gadania dalszego e, na misję e, u Big Smoke'a, którą ostatnio no, nie udało mi się skończyć. E, teraz przejdę ją na krótko z wami po prostu i spróbuję to przejść e, na luzie już, raczej teraz bez większych problemów. Tylko czekajcie, dajcie mi chwilę jeszcze. E, Generalnie jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka i nie wiecie, co tu się działo, to możecie sobie obejrzeć, tam jest jakby cała cutscenka, a teraz, żeby po prostu polecieć z tym szybko i jakby tutaj już nie kombinować, to zrobię to na szybko po prostu i tyle. Więc już tutaj nie będę żadnych cutscenek pokazywać ani nic, bo było to poprzed-, po prostu w poprzednim odcinku już. Także lecimy. Mogę dam wam dać poradę, że jak chcecie to zrobić normalnie, to po prostu jedźcie obok torów, ale jest też po prostu metoda, którą ja mam i jeśli wszystko dobrze pójdzie, to powinienem dać radę. Teraz nie możemy za bardzo też zostawić tego pociągu w tyle, bo po prostu misja zakończy się niepowodzeniem, więc musimy jechać powoli, nie możemy pojechać za szybko, bo jak się okaże, że ten pociąg jest po prostu za daleko w tyle, to misja się sfailuje i nie będziemy mogli jakby nawet dojechać tam na ten most w ogóle. To jest ważne. Dobra. Teraz możemy tutaj sobie wjechać. Szybko, pyk. Wyskakujemy. Teraz po prostu czekamy, aż pociąg podjedzie. I skaczemy.
No także tak jak widzimy, o, udało się. Teraz jedyne co nam pozostaje to wrócić się do Big Smoke'a. Oczywiście mogę sobie tutaj też e, wziąć tą broń, bo jest po prostu ona lepsza. E, taka, tylko, tylko jedną rzecz powiem, że S M G e, zdobędziemy trochę później, więc teraz się musimy przebiec całą tą trasę z powrotem. To trochę zajmie, więc ja tu zrobię po prostu e, szybkiego, szybką przerwę. A nie, sorry. Dobra. Dobra, to zrobimy tak, że po prostu tutaj nagram e, tylko samą kwestię, jak to wygląda, e, zakończenie tej misji i później sobie będziemy grać dalej już i nagram po prostu osobny odcinek e, do tego. Zaraz tylko muszę tu dobiec, co nie jest takie proste.
Bo jest to strasznie długi odcinek trasy. Mm. No, zajęłoby to, wiadomo, o wiele szybciej, gdyby nie kwestia tego, że e, po pierwsze miałem na początku trochę problemy z zabiciem tych gości, a po drugie to po prostu miałem też problemy z tym, żeby e, dobiec. No. Dobra, więc y, zwijamy stąd. Jedna gwiazdka policji była, ona już zniknęła, więc no. Dobra. Mm. Więc lecimy. Wow! Nie wiedziałem, że z tego da się spaść. Chyba nigdy mi się to nie udało. <laughs> Jezu, gościu! Dawaj! Big Smoke, skakuj, dobra. E, jedziemy już e, zaraz e, do końca tutaj praktycznie i skręcamy i tutaj mamy koniec misji, tak. See you later. No, dobra. Także muzyczka, zakończona misja. E, dobra. E, także tutaj sobie zakończę, pójdę zapisać e, i po prostu w następnym, takim już w następnym, następnym odcinku e, będziemy grać sobie dalej e, po prostu normalną misję Big Smoke'a, już chyba ostatnia to będzie, także lecimy. E, dzięki za oglądanie, cześć, pa.